Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj drugi z serii o postanowieniach noworocznych i dzisiejsza kategoria to finanse. Czyli jest to film dla wszystkich tych osób, które chcą w przyszłym roku nieco bardziej skupić się na swoich finansach, na swoich pieniądzach, na ich oszczędzaniu, na ich zarabianiu. Także jeżeli jesteście zainteresowani tym tematem, to zapraszam Was do oglądania. Propozycja numer 1 to stworzenie tak zwanej finansowej poduszki bezpieczeństwa, czyli takiej puli pieniędzy, którą będziecie mogli wykorzystać w razie jakiejś nagłej sytuacji, jakiegoś wypadku, w razie utraty pracy albo jakiejś choroby na przykład, czyli to będą takie pieniądze na czarną godzinę. Mi na przykład posiadanie takiej finansowej poduszki bezpieczeństwa daje taki komfort psychiczny i myślę, że w dzisiejszych czasach to jest ważne, żeby nie martwić się o to, że na przykład nie będziemy mieć w razie jakiegoś nagłego wypadku, chociaż oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że nie każdego stać jest na to, żeby oszczędzać miesięcznie jakąś tam sumę pieniędzy, którą gdzieś tam zostawicie i ona będzie, albo w coś zainwestujecie. Natomiast myślę, że warto mimo wszystko przeanalizować swój budżet domowy, bo właśnie czasem te pieniądze uciekają gdzieś tam niepotrzebnie w jakichś takich drobiazgach, na które nie zwracamy uwagi, a moglibyśmy te pieniądze właśnie poświęcić na oszczędzanie, nawet jakąś niewielką sumę, ale moim zdaniem zawsze to coś, co miesiąc, z miesiąca na miesiąc, z roku na rok będzie się zbierało coraz więcej. Im więcej osób będzie w to zaangażowane, tym też wiadomo, tych pieniędzy może być więcej. Oczywiście to już jest od Was zależne. Ja tylko taką propozycję daję dla tych osób, które są sobie w stanie na to pozwolić. Druga propozycja to założenie doświadczalnego konta bankowego. I to jest po prostu najzwyklejsze konto bankowe, na które co miesiąc możecie sobie wpłacać określoną sumę pieniędzy. Po jakimś czasie, jak uzbiera się Wam tam jakaś konkretna suma pieniędzy, możecie sobie je wykorzystać, ale tylko i wyłącznie na jakieś nowe doświadczenie. W ramach rozwoju, w ramach rozrywki, w ramach relaksu. Możecie uzbierać sobie na przykład na skok ze spadochronem, albo na naukę śpiewu, albo na lekcję jakiegoś języka. Czyli reasumując, te pieniądze możemy wydać tylko na coś niematerialnego. Propozycja numer 3 to stworzenie budżetu domowego. Na moim kanale znajdziecie taki film, ja go też podlinkuję go Wam w opisie. Tam krok po kroku opowiedziałam o tym, jak można sobie przeanalizować swoje finanse, swoje przychody i ustalić, na co ile wydajemy, ile możemy oszczędzać, ile możemy poświęcić na rozrywkę, na edukację itd., itd., określić swoje cele finansowe, więc myślę, że ten film bardzo dużo może Wam rozjaśnić i przede wszystkim tak przeprowadzić Was przez ten cały proces tworzenia budżetu domowego. Tak od siebie mogę dodać, że taki budżet domowy, stworzenie takiego faktycznie sensownego budżetu domowego może pomóc zwłaszcza tym osobom, które nie za bardzo panują nad swoimi pieniędzmi, nie wiedzą, na co je wydają, nie potrafią nad tym zapanować, kontrolować tego i często zdarza się tak, że na koniec miesiąca za bardzo nie wiedzą, gdzie te wszystkie pieniądze się rozeszły i na co przede wszystkim. Także bardzo, bardzo polecam taki budżet domowy chociaż przez jakiś czas prowadzić, żeby właśnie wyrobić sobie taki nawyk kontrolowania tych swoich finansów. Kolejna propozycja postanowienia noworocznego to inwestowanie w siebie, czyli zamiast wydawać pieniądze na rzeczy nowe, często niepotrzebne, czyli w jakieś kursy, szkolenia lub ewentualnie w rzeczy takie, które pomogą nam w rozwoju, czyli na przykład jakiś sprzęt. Natomiast właśnie chodzi o to, żeby powstrzymać się od kupowania trochę tak pod wpływem emocji, trochę nieświadomie, czyli coś, o czym mówiłam też w pierwszym filmie z tej serii, czyli o świadomym kupowaniu tego, co jest nam faktycznie potrzebne i dzięki temu będziemy też mogli więcej pieniędzy zainwestować w nasz rozwój. To nam da jakąś faktycznie realną wartość, która podniesie na przykład nasze kwalifikacje, nasze umiejętności, naszą kreatywność, wyobraźnię w zależności od tego, co chcemy rozwijać. Możemy, nie wiem, na przykład chcieć rozwijać nasze umiejętności taneczne i dzięki temu, że zaoszczędzimy na różnych niepotrzebnych rzeczach, będziemy mogli sobie pozwolić na jakiś kurs tańca, na przykład towarzyskiego albo nowoczesnego, czy jakiegokolwiek innego. No i tak analogiczne do wszystkich innych rzeczy. Wiadomo, że taki kurs jest prawdopodobnie kilka razy droższy niż na przykład, nie wiem, nowe spodnie, ale jeżeli sobie odmówimy co miesiąc jakiejś tam jednej rzeczy, to być może po paru miesiącach będziemy mieć dostatecznie dużo pieniędzy na to, żeby sobie jakiś kurs opłacić. Ja powiem Wam szczerze, że mi dużo większą satysfakcję daje właśnie na przykład kurs językowy albo rozwijanie się w kierunku moich zainteresowań, poszerzanie swojej wiedzy, niż wydawanie właśnie pieniędzy na ubrania, na kosmetyki. Chodzi tutaj o to, że po prostu warto potrafić rozróżnić tą jakby potrzebę od chęci posiadania, od takiej zachcianki, bo dzięki temu dużo łatwiej będzie nam zrezygnować z jakiegoś zakupu, właśnie niepotrzebnego często, na rzecz na przykład wydania pieniędzy na nasz rozwój, na jakieś nowe doświadczenie, na naukę na przykład czegoś. Także myślę, że to jest bardzo fajny punkt i bardzo, bardzo Wam polecam zastanowić się nad tym, bo myślę, że warto właśnie inwestować w siebie, poszerzać swoje horyzonty, bo to zawsze, zawsze zaplusuje, prędzej czy później. I ostatnia propozycja, co prawda nie jest ona związana stricte z finansami, ani z oszczędzaniem, ani z takim świadomym gospodarowaniem, ale myślę, że mimo wszystko może wielu osobom sprawić satysfakcję. Jest to regularne wspieranie akcji charytatywnej czy akcji charytatywnych. I oczywiście zdaję sobie sprawę, że nie każdy jest w stanie sobie na to pozwolić, więc jakby ta propozycja kierowana jest do tych osób, które mogą. Słuchajcie, co by tutaj dużo mówić. Każdy wie, co to jest akcja charytatywna, każdy wie, że są to pieniądze, które zbierane są w celu pomocy jakiejś osobie, na przykład chorej albo takiej, która znalazła się w ciężkiej sytuacji życiowej, starszej, młodszej, w średnim wieku, obojętne, czy też na przykład zwierzętom. Wspieranie schronisk. Ja często na przykład właśnie wysyłam pieniądze do schronisk, albo jak widzę, że są zbierane pieniądze na na leczenie jakiegoś zwierzaka, czy po prostu na przykład właśnie, nie wiem, na osobę starszą, czy kogoś chorego, obojętne, różnie, po prostu mam tak, że najczęściej wspieram zwierzęta i to jest moja sprawa, więc mam nadzieję, że tego nikt nie będzie oceniać, bo powiem Wam szczerze, że nie podoba mi się, kiedy widzę gdzieś na przykład jakąś akcję charytatywną na rzecz zwierząt i w komentarzach odzywają się ludzie, że tak jest dużo ludzi, którym można pomóc, a Wy wysyłacie pieniądze na zwierzęta. To są moje, to są Wasze pieniądze i to Wy decydujecie, komu chcecie pomóc, więc jak chcecie pomagać zwierzętom, to pomagajcie zwierzętom i nie patrzcie na to, co mówią inni, bo wiadomo, każdy jakby inaczej podchodzi. Jedni są bardziej empatyczni w stosunku do zwierząt, inni trochę mniej, no i to jest normalne, wiadomo, ale to my decydujemy. I ja na przykład najczęściej pomagam faktycznie zwierzętom, ale zdarza mi się też właśnie wysyłać pieniądze na jakieś zbiórkę na chorą osobę albo na osoby starsze. Powiedzmy teraz właśnie przed świętami była zbiórka na Wigilię dla osób starszych i to też wsparłam, namówiłam do tego brata i rodziców. I oczywiście to nie musi być ani jakaś określona suma pieniędzy, ani nie musicie sobie narzucać, że będziecie to robić co miesiąc, tylko po prostu pamiętać, żeby kilka razy na przykład od czasu do czasu wesprzeć jakąś akcję. Takich akcji charytatywnych jest mnóstwo. Mi co chwilę wyświetlają się jakieś na Facebooku, ja sama udostępniam, bo nawet jeśli nie wpłacę na każdą akcję pieniędzy, bo wiadomo, że to jest raczej niemożliwe, no to chociaż tym moim udostępnieniem mogę komuś pomóc. Dzięki temu po prostu więcej osób może się dowiedzieć i być może właśnie akurat wesprzeć tą daną akcję. Ok, więc to są wszystkie moje propozycje postanowień związanych z finansami na następny rok. Mam nadzieję, że się Wam przydadzą, że z nich skorzystacie. Dajcie znać też w komentarzach, jakie są Wasze postanowienia związane z finansami, być może właśnie któreś z tych. Jeżeli film się Wam podobał, to zachęcam Was do subskrypcji, do lajkowania. Tymczasem dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.
Wash me in the water, cleanse me in the mercy of your love. I need a heavenly touch, 'cause I'll be backsliding.